Szukamy ciekawych gier edukacyjnych dla córki.
Zamiast marketowych jednorazówek wolimy porządne rzeczy.
I przy okazji pomagamy innym.
To miejsce, które łączy ideę pomagania z dbaniem o środowisko i z, z gospodarką drugiego obiegu. Nasze rzeczy nie tylko odsprzedajemy i zasilamy nimi działania naszej fundacji, ale przekazujemy także potrzebującym.
Szukam niebanalnych rzeczy. Ten sklep pozwala żyć z moją filozofią Zero Waste.
Jeśli chodzi o odbiór gabarytów, zapraszam do kontaktu przez Messenger, WhatsApp, M M S lub telefonicznie.
Chciałbym to oddać na cele sklepu.
Bardzo dziękuję. Panu przysługuje odliczenie od podatku.
O, nie wiedziałem, super. Chętnie skorzystam.